Yo, siemano wam wszystkim, tu PAciu i witam was w pierwszym odcinku Paciu Hejtera. Na pierwszy ogień pójdzie Bartuś. Tak więc zaczynamy! Bartuś. Wygląd. Twarz. Nie. Postawa. Nie. Ubieranie się. Jak można zakładać spodnie od piżamy i kapelusz? Koniec. Bartuś. Styl bycia. Kim ty jesteś i jak ty się zachowujesz? To jest naprawdę złe. Odpowiedz mi, co to znaczy uś? Co ty sobą prezentujesz, dziewczynko? I kim ty jesteś? Pajacu? Odpowiedz. Z fartem. Bartuś. Charakter. No. Nie. No nie, no muszę przyznać, Bartuś. Choć nie umiesz się ubierać, nie myjesz twarzy, nie zmieniasz spodni, mówisz uś, to jednak jesteś dobrym murzynem, szmatą!